Za chwilę może zrobić naprawdę komuś krzywdę. Oczywiście w języku rosyjskim. Ale na tym przygoda się nie skończyła, bo każdy widzi to, co chce w zasadzie. Ale kto wie, na pewno takie sytuacje mogą się powtarzać.
Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale i w dzisiejszym wideo Pałac Kultury i Nauki być albo nie być. Historia tego miejsca. Zapraszam serdecznie. Przygód jak zwykle nie zabrakło, Putin w głównej roli. Zapraszam, będzie ciekawie.
Bez wątpliwości Pałac Kultury budzi dużo kontrowersji. Niektórzy uważają, że trzeba go zburzyć, a niektórzy uważają, że jednak nie. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co Wy uważacie na ten temat, czy chcecie, żeby on został, czy jednak nie. Ja przeprowadziłam parę takich krótkich wywiadów, pytając ludzi z ulicy, tych, których nie znam, z różnych branż, co oni myślą na ten temat, czy chcą, żeby on został, czy jednak nie. I większość ludzi, których ja pytałam, jednak było za tym, żeby on został. A i żeby była jasność, ja tych ludzi zupełnie nie znałam. Te ludzie jakby nie są ze mną powiązani w żaden sposób. Napiszcie i dajcie znać, co wy myślicie na ten temat. Trochę krótkiej historii. Pałac Kultury i Nauki został zbudowany w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym, a jego projektantem był radziecki architekt Lew Rudniew. Budynek był darem narodu radzieckiego dla narodu polskiego. Miał on być według podpisanego przez obie strony protokołu symbolem niewzruszonej przyjaźni narodów radzieckiego i polskiego. Pałac Kultury jest drugi pod względem wysokości całkowitej budynek w Polsce. Znajduje się w Śródmieściu Warszawy przy placu Defilad jeden. Pałac Kultury został bardzo dobrze zagospodarowany, jest siedzibą wiele przedsiębiorstw i instytucji użyteczności publicznej, w tym czterech teatrów: Teatr Studio, Lalka, Dramatyczny, Szóste Piętro, również dwóch muzeów, Narodowe Muzeum Techniki i Muzeum Ewolucji. Także możemy pójść do kina. Organizowane są także różnego typu wystawy i targi. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku przez wiele lat odbywały się tutaj międzynarodowe targi książki i towarzyszące im kiermasze, a także przez kilka lat na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku targi Komputer Expo.
Również jest sala konferencyjna widowiskowa dla trzech tysięcy osób, ale jak czytałam w informacji, było napisane, że sala kongresowa nieczynna od dwa tysiące czternastego roku. Ale również znajduje się w Pałacu Młodzieży basen.
Świetną historię, która właśnie mnie spotkała. Ja rozumiem, słuchajcie, że teraz jest moda widzieć wszędzie Putina i y, obwiniać go, go, jego we wszystkich ludzkich grzechach. Dziwię się, dlaczego jeszcze trzęsienia ziemi nie powiedzieli, że to on pewnie zrobił. E, ale oczywiście się nie śmieję z tego tematu. Tylko po prostu już, mm, już tego jest za dużo. Historia zaczyna się następująco. Idę ja, znaczy sobie do Pałacu Kultury. E, wchodzę i widzę, że stoi kobieta e, przed zdjęciem. Zdjęcie było e, reklamujące wystawę. No i ona zaczyna do tego zdjęcia krzyczeć, co to Putin, Putin, Putin. Krzyczy to w języku rosyjskim, bo chyba o swoim języku zapomniała, nie wiem. I ja tak po, po zobaczyłam, zobaczyłam, mówię, no chorych ludzi wszędzie nie brakuje, ale dobra, idę dalej. Poszłam do toalety przed wypiciem kawy, bo chciałam tam kawę się napić. Jak się okazało, ona też później przyszła do toalety. Ja myję, stoję sobie, myję ręce. Później ona zaczęła coś tam krzyczeć, obraźliwe słowa w mój adres, no bo nikt tam nie stał. Ja nie zwracając na to uwagę, no bo wiedziałam, że człowiek jest chory. Ale ona do mnie zaczęła podchodzić, zaczęła machać rękoma. Ja już mówię, nie, no nie wytrzymam. Zaraz coś się stanie. Ale pomyślałam sobie, no nie, no bo coś jest w Pałacu Kultury ochrona i za coś im powinni płacić. Więc zamieniąc, zamieniłam z nią parę słów, widzę, że nie, tupet po prostu na maksa. Powiedziałam jej też parę słów w języku rosyjskim, ale tam nie było już o czym gadać. Więc po prostu stwierdziłam, że pójdę do ochrony. Poszłam do ochrony, zgłosiłam to i powiedziałam, że niech zrobi porządek, wyprowadzą ją, bo za chwilę albo ktoś jej zrobi krzywdę, albo wcale bym się nie zdziwiła, gdyby tej osobie zrobili krzywdę, albo ona komuś zrobi krzywdę. To by było najgorsze. Więc słuchajcie, Po co opowiadam tą historię? Uważajcie na siebie. Tak to czasami jest, jak się za dużo chcesz pomóc i tak dalej. Ja rozumiem to wszystko, ale bez przesady. A i jeszcze powiem wam tak, usiłowałam tą panią później znaleźć na zewnątrz, żeby wam nagrać ten kabaret, bo to naprawdę trzeba było by obejrzeć, co tu się działo. Ale niestety nie było już pani. Ale kto wie, na pewno takie sytuacje mogą się powtarzać.
Właśnie oto teraz już będzie i przejdzie do historii to słynne zdjęcie. Nie wiem, czy wy widzicie coś podobnego, czy nie widzicie. Ja to na przykład nie widzę nic, żeby był podobny, ale może mi się wydaje. Taka oto śmieszna historia, jeżeli można ją nazwać śmieszną, bo wszystko jest śmieszne, gdyby nie było takie smutne. Ale wracając do Pałacu Kultury, chcę Wam pokazać jego wnętrze. Budowę pałacu poprzedziły prace przygotowawcze. Miejską legendą jest to, że podczas prac przygotowawczych zburzono setki ocalałych przedwojennych kamienic. Jednak przeczą temu zdjęcia lotnicze oraz wykonane na ich podstawie plany zniszczeń. W pobliżu dworca kolejowego Warszawa Śródmieście ustawiono platformę widokową, z której można było obserwować budowę. Budowa gmachu trwała od pierwszego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku do dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Pracowało przy niej od trzech i pół tysięcy do pięciu tysięcy robotników ze Związku Radzieckiego i około czterech tysięcy robotników polskich.
Z powodu trudnych warunków mieszkaniowych w odbudowującej się z wojennych zniszczeń Warszawie przybysze zamieszkiwali na wybudowanym specjalnie dla nich osiedlu na warszawskich Jelonkach. Składało się one z drewnianych domków, a na terenie osiedla znajdowało się również kino, stołówka, świetlica i basen.
Mam nadzieję, że podobało Wam się wideo. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał i do zobaczenia w kolejnych.